To się tak wystrzelił tak szybko.
Bo ja mam haki.
Haki.
A no tak.
No, gdzie my tutaj mamy jechać, ty?
Dobrze, myl się, myl się, tak miało być.
Aha, w powietrze.
Gdzie teraz miałem wyskoczyć? O co chodzi?
No nie!
O co chodzi?
O co chodzi?
Co tu się robi? What the...
A już wiem, już wiem, już wiem. Nie wiem, ktoś to przeszedł?
Nie wiem.
Bo ja jak na razie czekam. Muszę to coś ogarnąć, to gówno.
Też czuję, że...
Już mniej więcej wiem, o co chodzi.
Czekaj, a można pod spodem?
Już mniej więcej wiem, o co chodzi.
Też wiem.
Nie można.
Jestem. Nie!
Tak.
<laughs> Głupia gra.
O ja ci się To jest wysoko, wysoko jest ten głupi
A bo to się trzeba odwrócić w powietrzu.
Nie, nie spadaj! Nie spadaj!
punkt. To jest przesrane. Ja chyba tego nie przejdę.
Jedź, jedź!
A! To mnie stukło.
Damy radę. No nie.
Co mnie stukło?
To ciężarówka mi się zrespiła na twarzy.
Chcieliście
Że co?
No naprawdę.
ruch drogowy, to teraz macie.
No ale dobra, ale miał się chyba to coś nie ten, że się respi na twojej twarzy.
Jest!
Jest chyba ja też.
Dobra. Chyba?
No, no, no kurde!
Chyba. Ej, chcecie dobre czy złe wieści?
Nie wiem.
Złe są takie, że tu są dwa okrążenia.
Wymanewrować to jest przecież nie do przejścia.
No kto, jaki szatan tworzył tą gównianą mapę?
<laughs> Szatan.
Jak wam się to udało zrobić?
Nie da się tam doskoczyć. A! Ja cię! Milimetry, no nie.
Milimetry.
A kto jest w ogóle pierwszy? Aha, jestem drugi.
Ja jestem.
Tak. Jest.
Dziękuję bardzo.
Ja coś czuję, że tego nie przejdę. <laughs> Ja cię.
Kończy na pierwszym miejscu?
O ja cię, jak wyleciałem.
No, tak to.
Ciężko jest to auto ogarnąć.
Jestem ała, was pogięło, że muszę, no.
Samochody nie respiły.
I się cieszyłem, że nie muszę tego przechodzić.
Jeju.
O ja cię, mam już sposób, jak to zrobić.
Nie, to jest łatwe, to jest łatwe. Ja też mam sposób.
Już wiem, jak to zrobić.
Ale nie taki sposób, żeby spadać!
<laughs> Też spadłem.
Boom.
Dobra, dobra, ciśniemy.
Nie.
O ja cię, jesteś przede mną.
Zawracaj teraz. Da się jakoś kamerę zmienić? O dobra, da się.
Doleć, doleć, doleć. Będę ja, będę drugi, kurde. Ta gra mnie chyba lubi jednak.
A!
Nie będę ostatni.
Nie. Dobra, tak.
Żegnaj.
Tak. O, no nie!
Teraz już mnie nas nie dogoniat.
No to tak mi dobrze szło, no. <laughs>
Serio, jeszcze raz tą gównianą...
No to trzeba 20 razy przejść, ja nie wiem.
Ile razy...
No, dwa okrążenia są.
Jeszcze chyba...
Musicie to dwa razy.
To 4 razy w sumie, bo to jeszcze od drugiej
Tak.
Kto ustawia ten gówniany A, to ja, dobra.
strony. <laughs> Nie da się przejść.
Ja na trzeźwo to robię.
No to dobra, już znacie mój sekret.
Jak ja wybuchłem!
A! No nie!
<laughs> Tylko nie rozwalę klawiatury.
Kto to tak krzyczy?
Nie, nie, wszystko jest w porządku, słuchajcie, tylko się troszeczkę zdenerwowałem, wiecie?
To ty tak krzyczysz.
Wszystko jest w porządku, wszystko jest pod kontrolą. Nie!
Mapę.
Znaczy tak mi się piszczy, wiecie, bo to są takie niekontrolowane emocje. No nie, wciskałem, żeby się odrodzić i wiesz, nie wyszło coś.
Emocje. Dobra, za pierwszym razem już robię te rampy.
Ojeju, no przewróć się. A.
Dobra, tak.
O fun fact, ty tak szybko to zrobiłeś.
Przez ten twój kolor, przez ten twój kolor same żółte samochody mi się respią na singlu, naprawdę.
Przez kogo kolor?
No Katrio zmienił kolor ekipy na pomarańczowy i mi się same te takie kolory respią.
Jest! Drugi!
<laughs> 27 sekund.
Patrzymy, jak się męczy kat.
Ja tego nie zrobię w 20 sekund.
Ten cały czas to próbuje robić.
Proszę cię. Nie,
Jeszcze dwa musisz.
Katrio tego nie zrobi.
no ja jedno już przeszedłem. Jedno przeszedłem. No i coś.
Jedno, to jeszcze trzy.
No i dobrze.
No.
Nie musisz spadać.
<laughs>
Aha. To wyglądało to tak, jakbyś chciał spaść.
No. Nie, to tak miało być, wiesz? Ja to zaplanowałem już i teraz przejdę całą mapę w sekundę.
Wątpię, żebyś zrobił to sekundę.
<laughs> Ten.
Jeju.
Dobra, pojazd.
Ja widzę taki, który was wszystkich zmiecie z kontynentu.
Czemu tak wolno startuje? Frox, czemu ty masz identyczny helikopter jak ja? Nawet ten sam kolor.
Bo może to mój gust. Ukradłeś mi pomysł na helikopter.
Skandal, co ty wyprawiasz.
Skandal, do gazet to wciśniemy.
Do gazet?
No nie!
Gazet.
Też ominąłeś Frox, to pierwsze? Ej, czemu ten helikopter się w ogóle nie leci?
Minęłem. Bo nie umiesz wciskać.
No właśnie, nie myśl ściskać.
<laughs> Dobra, nie umiem wciskać, okej.
Nie umiesz wciskać.
Tylko nieliczni to umią. O nie, walnę w drzewo!
<laughs> Ej, nie bierzcie samo tych helikopterów, które mają dużą zwinność, bo rzuca je na wszystkie strony.
Łatwo się tym lata.
No właśnie widzę. Ja pieprzę.
A mam taki, które możecie zabić, ale nie zabiję, bo nie można cię zabić.
Rzucam mną, jakbym miał konwulsję.
Konwulsje.
Czekaj, i to pośmiertne. Czekaj. O, ja pieprzę! A! A!
<laughs>
Dobra, dobra, dobra.
Biedny Katrio. Niby tak wygrywał.
Opanowałem sytuację, opanowałem sytuację.
Widzę ruch uliczny włączony, bardzo nam przeszkadza.
Ale no.
I to wciul.
Dobra.
No wiesz, bo...
A za to się dostaje się więcej punktów za wyścigi samolotowe, jak jest ruch uliczny włączony. O nie, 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 rozbijaj się.
Serio.
Dobrze.
Rozbij się!
No ja też jestem za.
Trzeba było rakiety włączyć. Jestem za, a nawet przeciw.
Przegram to jak nic, ale będę mieć satysfakcję, że no tak trochę, ale pierwszy wygrałem, proszę ja ciebie bez problemu.
No, jesteś już przegrany. Satysfakcja, że jesteś ostatni. Raz.
Więc teraz pasowałoby, żeby Froxiu wygrał, żeby każdy raz przynajmniej wygrał.
Raz. Nie mogę wlecieć w dziurę. Nie mogę trafić w dziurę. Nie dogonisz mnie.
Lubię to radio, to w GTA, Los Santos i tak dalej.
A nie mam racji, bo jestem super. <laughs>
<laughs> Okej, to brak radia jest oznaką bycia super.
<laughs>
Tak.
Okej.
On ma własne.
Nie! No i kupa.
Meta.
What the hell? Co się ze mną dzieje?
Nie bierz tych, co mają zwinność dużą.
Nie. Jak to? Katrio.
Co?
Ominąłeś punkt.
Ja go minąłem punkt.
Ominąłeś punkt, to się zawrócić niestety.
No nie, jak to?
A skąd ty wiesz, że on ominął?
Zawróć się.
Co wy macie za helikoptery, what?
Katrio, ominąłeś, zatrzymaj się.
No nie, pokazuje mi po kolei wszystkie punkty. Proszę mnie nie oszukiwać.
Frox, skąd ty wiesz, że...
Proszę mnie nie oszukiwać.
To jest drugi, ale ty wolno lecisz, zaraz cię dogonię.
Ej, Frox, skąd ty wiesz, że on ominął?
No nie, nie trafiłem w dziurę!
<laughs> No dobra, będę drugi, będę drugi.
Nie będziesz drugi, no kurde! To, że nie trafiłem w dziurę, to nie znaczy, że nie wygram.
<laughs> Ja też sobie może nie trafię. O, jest meta. Meta!
Teraz przeleć obok.
Frajer.
Yeah! Uwaga, uwaga i drugi.
0 razy pierwszy. Wy obydwaj byliście pierwsi, a ja nie.
No.
Dobra, ale sprint. Ale nitro załączyłem.
Ale mam...
Komu tam się coś gotuje woda?
U mnie!
<laughs> Okej.
U mnie woda się gotuje. Dobra, już przestało.
Ej, Frox, mam dla ciebie pocieszenie.
Jakie?
Za to 3 razy byłeś trzeci.
Buziaczka.
Chyba drugi.
O, widzisz. A nie, czekaj, był raz chyba.
Nie, byłem dwa razy pierwszy, teraz jestem trzeci. A nie byłem pierwszy.
No, no. <laughs> Tak, byłeś dwa razy pierwszy, no, no.
Tak.
Drugi, drugi, nie usłyszeliście tego, źle powiedziałem.
Chyba w kolejce do kebaba byłeś dwa razy pierwszy.